Lose control, come on now.
Cztery po siódmej, mocna energetyczna nuta w R M F Maxxx, hit za hitem, wakacje już się rozpoczęły.
No dzisiaj tak naprawdę pierwszy oficjalny dzień wakacji, no a dla tych, którzy wakacji nie mają, to również dzień wolny. Czuć od razu zmiany.
Czuć i słychać. My słyszymy się dzisiaj do dziewiątej. Robert Karpowicz.
Marek Rosinek, dobry dzień dobry.
R M F Maxxx. Hit za hitem.
Już prawie siódma piętnaście, słuchacie R M F Maxxx?
Magda Mielcarz, znasz?
No, y, ta Magda Mielcarz?
Z tych Mielcarzy w każdym razie. Piękna kobieta, modelka, aktorka. Ostatnio grała w filmie Och Karol dwa i uwaga, bierze się za nagrywanie płyty. Jak modelki śpiewają, to raczej wiadomo, czym to się kończy.
No wiadomo. Agnieszka Maciąg też kiedyś nagrała płytę, słyszałeś?
Nie.
No właśnie, nikt nie słyszał.
Niby dzisiaj święto, a czas ucieka. dwadzieścia dwie po siódmej to jest R M F Maxxx. No i jest takie miejsce jednak, na którym czas płynie trochę inaczej.
Ibiza! Mamy tam swojego człowieka, który dwoi się i troi, aby choć trochę przekazać wam atmosferę, która panuje w tamtejszych klubach.
Dla miłośników tłustych bitów dzisiaj po dwudziestej pierwszej kontynuacja imprezy na otwarcie wakacji.
Hello, party people. Welcome aboard. We're going to Ibiza. Ibiza.
R M F Maxxx. Na żywo z imprezowej stolicy świata.
Jesteśmy na Ibizie, jest po prostu yes!
Ibiza na maksa.
Zapraszam Was do najlepszych klubów na wyspie.
This is Cascade from Ibiza, giving a shout out to R M F Maxxx Radio.
Ibiza na maksa.
Przemek Grybowski, do usłyszenia na Ibizie.
Ibiza jest nasza.
R M F Maxxx. Hit za hitem.
Dobiliśmy do godziny siódmej trzydzieści.
To jest R M F Maxxx. A widziałeś, co się wczoraj działo na dworcu centralnym P K P?
Ba, nic nie widziałem, ciemno było.
Jeśli ktoś jeszcze o tym nie słyszał, wczoraj była wielka awaria zasilania na centralnym. No i ludzie w chaosie, popłochu, miotali się po tym dworcu. No, codzienność, tylko że ciemno było po prostu.
No, niezły pierwszy dzień wakacji. Ustalono prawdopodobną przyczynę awarii. Uwaga, zanik napięcia zewnętrznego.
W napięciu do nas P K P trzyma od zawsze.
R M F Maxxx. Hit za hitem.
Przyjemnie bujające dźwięki od rana w R M F Maxxx za dziewiętnaście minut ósma, a my jeszcze nie powiedzieliśmy, że dzisiaj, dwudziestego trzeciego czerwca, jest Dzień Ojca.
No to nadrabiamy. Wszystkiego najlepszego dla wszystkich tatusiów. A teraz synowie i córki, jak macie ochotę o tej porze, wolny dzień od pracy dla taty, obudzić go życzeniami, no to ładujcie śmiało do nas.
siedem jeden dwa dziewięć sześć, wystarczy wpisać swoje imię.
siedem jeden dwa dziewięć sześć za złoty dwadzieścia trzy, a w zamian dla taty i dla was fajne, maksymalne prezenty.
Reklama. I po reklamie. Six. R M F Maxxx. Hit za hitem.
A no, czas na telefon. Dzwonimy do Uli. Dzień Ojca.
Halo, Ula? Cześć.
Cześć, Ula.
Robert i Marek z tej strony, R M F Maxxx.
Cześć. Fajnie.
Cześć, co ty nie śpisz o tej porze?
No bo tak wyszło.
Słyszymy, że masz ochotę obudzić nie tylko swojego tatę, ale i siebie, tak?
No tak trochę tak.
Dobra, a tata śpi?
I jestem.
Jesteś tego pewna?
Czekaj, czy jesteście w tym samym domu, mieszkaniu?
Tak.
To co, dzwonimy do niego?
No próbujmy.
Słuchaj, to ty będziesz go budziła swoimi słowami, jak będzie bardzo zdenerwowany, to przejmiemy sytuację.
I wytłumaczymy.
A, a jak się będzie cieszył, to też przejmiemy sytuację, dobra?
A jak tato ma na imię?
Dobra. Piotr.
Śpi, ewidentnie.
No powiedz halo.
No słyszę. Halo.
Tata obudzony, odebrał telefon.
Halo?
Dzień dobry, czy Piotr nas słyszy?
Hmm, tak, tak.
Możesz składać życzenia swojemu tacie, bo dzisiaj jest Dzień Ojca!
To życzenia na dzień taty dla taty.
Tato, teraz tłumaczymy, co się dzieje, że słychać jeszcze męskie głosy. Nie, nie jesteśmy twoimi ukrytymi synami, jesteśmy chłopakami z R M F Maxxx i razem z twoją córką budzimy cię życzeniami z okazji Dnia Ojca. Dotarło?
Zaspany.
Troszeczkę zaspany, dlatego pozwolimy mu jeszcze trochę kimnąć, ale nagrodzony i dla Uli, i dla taty wysyłamy fajne, maksymalne prezenty, tak jak obiecaliśmy. Lubimy takie dźwięki, szczególnie o takiej porze. Duck Sauce, hit za hitem w R M F Maxxx.
Oj, bogato dzisiaj, bogato, bo i świętujemy, i pierwszy dzień wakacji, i Dzień Ojca, namnożyło się tego dzisiaj.
I jeszcze do tego taka wczesna pora, gdzie wstawać nie trzeba. Dobry dzień dobry, prawie siedem po ósmej.
Marek Rusinek?
I Robert Karpowicz. Cześć ponownie.
R M F Maxxx. Hit za hitem.
Żadne z nas już nie pamięta.